Cześć, Marcin z tej strony. Chciałem sobie poćwiczyć spawanie na rurze. Jedyną rurą, jaką miałem, to była rura nierdzewna. No i to są efekty. <laughs> To jest elektroda dwa i pół milimetra E R sto pięćdziesiąt, prąd siedemdziesiąt amperów. Rura, nie wiem, jakaś półtorówka. W zasadzie no, przepalam ją niczym plazmą. siedemdziesiąt amperów to jest stanowczo za dużo. Fakt, że elektroda nie jest do spawania rur przeznaczona, to jest raz. Dwa, jak widać, materiał nierdzewny jest bardzo zdradziecki. I ma znacznie niższą, no niższą przenikalność cieplną yy, niż zwykła stal i w zasadzie nagrzewa się bardzo punktowo, co powoduje, że w zasadzie żłobimy już nawet bardzo niskim prądem, co widać tutaj. Chyba na spawacza rur się nie nadaje. Wydaje mi się, że żeby to sobie eksperymentować, muszę sobie załatwić rurę stalową, grubościenną i wtedy, że tak powiem, będę mógł cokolwiek robić. Eksperymentowanie, eksperymentowanie z, ze stalą nierdzewną przy braku umiejętności jest przeciętne. Trzymajcie się, cześć.